Cześć, witam Was w takim świątecznym, paraświątecznym odcinku, bo tak jak mówiłem, u nas obchodzimy tylko słowiańskie święta, czyli Mikołajki, Tłusty Czwartek i Dzień Dziecka. Natomiast ogólnie e, chcieliśmy w ramach właśnie przedświątecznego odcinka wypuścić coś takiego, co wydaje nam się, że wyszło dosyć zabawne, ale żeby lepiej się z tego pośmiać, to trzeba wiedzieć, o co chodziło. No i tutaj właśnie musicie przetrwać troszeczkę mojego ględzenia. A ględzenie będzie polegało na tym, że powiem, skąd się cały temat wziął. Wziął się z komentarzy oczywiście. Z komentarzy generalnie negatywnych, nieprzychylnych albo filozoficzno rozmyślająco nad sensem życia, takich właśnie niby technicznych, niby mądrych, ale tak naprawdę bzdurnych, czyli w takich komentarzy, gdzie ktoś nam zarzuca, że robimy nasze eksperymenty, testy, porównania i inne tego typu rzeczy źle. No i teraz o co chodzi? Po pierwsze tak, pozdrawiamy tych wszystkich ludzi, których komentarze zniknęły i nie mogą już pisać komentarzy. Wiecie, co pies z wami robił. Na szczęście statystyka pokazuje, że na jakiś tam powiedzmy sto procent osób oglądających, no tylko jeden procent mniej więcej, czy dwa komentuje w ogóle. A z tych, którzy komentują, to jeden czy dwa procent ludzi może właśnie zasługuje na to, żeby zostać zablokowanymi i tak ostatnio się dzieje. Dlatego, że im głupszy się wymyśli temat, to znaczy podejmie, może nie wymyśli, to tym więcej głupich ludzi ogląda. No tak jest niestety. E, dlatego mamy może tak nie, nie do końca aż taki super popularny kanał, jeśli chodzi o liczbę wyświetleń odcinków na przykład, nie? No i teraz tak. E, skoro mamy takich cymbałów na jeden na dziesięć, jeden na dwadzieścia tysięcy osób powiedzmy oglądających, to czemu się tym zajmować? Dlatego, że czasami pojawia się tam taka forma kłamstwa, która jest wyjątkowo yy, dobrze funkcjonująca, tak? Czyli o, i by było. Yy, mówienie prawdy przy fałszywych założeniach na przykład. No i wtedy mniej więcej okazuje się, że teoretycznie ktoś tam niby ma rację. Polega to mniej więcej na tym, że wyolbrzymiam teraz. Dłuższa lufa właśnie, że strzela celniej, dlatego że grawitacja działa w dół. To wszyscy wiedzą. No i tak, grawitacja działa w dół, to wszyscy wiedzą, yy, więc wydaje się, że jakaś tam teza, hipoteza została potwierdzona argumentem, który jest prawdziwy i że to coś udowadnia. No nie udowadnia, to każdy rozumie. Natomiast ogólnie yy, ciężej jest wtedy, kiedy ktoś to próbuje ukryć. I mówi tak, długa lufa strzela celniej, dlatego, że pocisk jest dłużej prowadzony. No, pocisk jest dłużej prowadzony. Prawda, prawda. Bardziej się tyczy lufy? No bardziej się tyczy lufy. No wydaje się, że to jakoś się klei wszystko. No, oczywiście nie ma tu żadnego związku.
No ale już tak brzmi jak brzmi. No i e, żeby do brzegu, pod ostatnim filmem, znaczy jednym z ostatnich, e, gdzie mówiliśmy o lufie brudnej i czystej, tam się oczywiście dużo ludzi zaczęło wypowiadać, bo miewają czasami brudną lufę po prostu, więc wiedzieli, o co chodzi. No i zaczęły się takie właśnie komentarze, że robimy to źle, bo skupienie jest słabe na przykład. No bo oczywiście jak próbujemy porównać, która lufa strzelała lepiej, czy ta, czy ta, to musimy mieć super ekstra skupienie, bo to jest wtedy bardziej obiektywne, albo coś tam takiego. No i zaczęły się takie właśnie komentarze potem, że powinna być inna amunicja, że lepszy karabin, bo te wam słabo strzelają, jakby to miało znaczenie, że powinien strzelać jakiś super strzelec olimpijczyk, żeby nie było błędu ludzkiego i tak dalej, i tak dalej. To są takie pierdzieluchy internetowe od ludzi, którzy nie mają co robić. No i postanowiliśmy się troszeczkę nad tym pochylić, dlatego że trend istnieje od początku istnienia kanału też. Czyli właśnie takie historie pod tytułem dlaczego strzelać z ręki, a nie z jakiegoś tam stanowiska balistycznego, gdzie lufa specjalna laboratoryjna jest umocowana w jakimś super uchwycie. No to już mówię dlaczego. Dlatego, że oglądają nas ludzie, czyli wy, ty nas oglądasz, nie masz takiego uchwytu balistycznego, laboratoryjnej lufy, super laboratoryjnej amunicji, nie szukasz obiektywnych jakichś tam stałych celności, stałych w sensie stała jako charakterystyka celności lufy, a nie powtarzalność, tak? Czyli nikt nie będzie robił w domu laboratorium, ani na strzelnicy klubowej, dlatego też nie robimy laboratorium, nie wymyślamy takich rzeczy, tylko pokazujemy realnie to, na czym pracujemy, bo przy okazji sami dla siebie sprawdzamy, co sprzęt jest w stanie zrobić, dlaczego, czy jest jakieś tam, e, nie wiem, jakaś właśnie zależność, jakieś odniesienie przy tych takich różnych dziwnych mitach, e, że to faktycznie na coś wpływa. No i dzięki temu nasze eksperymenty można samemu powtórzyć w jakimś tam stopniu. Oczywiście na ile komu tam sprzęt i strzelnica pozwala. I dlatego e, wydaje mi się, że to jest bardziej wartościowe, bo to jest realne. Czyli jak ktoś sobie strzela na przykład z dwudziestki dwójki, zastanawia się, czy ta brudna, czysta lufa to faktycznie taka jest różnica. No nam wyszło, że nie bardzo. Można to sprawdzić samemu, można to zrobić w taki sposób, jak zrobiliśmy. Nagrywałem na ten temat jakąś tam przynudną taką właśnie pogawędkę, ale stwierdziłem, że nie będziemy, nie będziemy jej w ogóle pokazywać, bo szkoda czasu, bo było właśnie długo i nieciekawie. Dlatego <laughs> podam przykład, jak my to rozumiemy i dlaczego to robimy, bo wszystkie te ciekawe argumenty, które wcześniej powiedziałem, to się sprowadzają do czegoś takiego. Gdybyśmy testowali samochód, czy Na mokrej nawierzchni lepiej zahamuje na nowych, świeżo założonych oponach, czy na całkowicie zjechanych, gładkich. To teraz tak, każdy rozumie, że nie ma znaczenia, czy ten samochód rozpędza się do stu kilometrów na godzinę w dziesięć sekund, w pięć czy w dwie. Czy ten samochód to jest B M W, Audi, kurczę, Toyota, jakiś, nie wiem, Matiz czy cokolwiek takiego. Czy prowadzi go Krzysztof Hołowczyc, kurczę, czy ja, czy ktokolwiek inny. Przy jakiej prędkości będziemy hamowali? Jaki ma kolor ten samochód? Jakiego producenta są opony? W którym mieście, kurczę, albo na jakiej wsi zrobimy ten test? Yy, czy będziemy jechali w kierunku północnym, czy wschodnim? I tak dalej, i tak dalej. Test będzie zawsze poprawny pod warunkiem, że w obu przypadkach ten sam samochód, tylko ze zmienionymi oponami, będzie przy tej samej prędkości zaczynał hamowanie i zmierzymy długość drogi hamowania. I tak robimy nasze eksperymenty. No i y, wszystkie właśnie potem takie bzdury w stylu, a jakbyście strzelali z karabinka o innym kolorze, to by inaczej wyszło. No to są bzdury, nie? Tylko one są zazwyczaj ukryte właśnie w takich historiach pod tytułem, bo ta amunicja ma słabe skupienie, to jest bez sensu test. To jest bardzo dobry test, dlatego że on porównuje drogę hamowania na zużytych oponach i na nowych, a nie porównuje drogi hamowania przy konkretnych warunkach na jednych konkretnych oponach. To są zupełnie dwie różne rzeczy. No i już teraz kończąc naprawdę cały ten właśnie wywód. Ogólnie często mieliśmy zarzuty takie, że strzelamy z ręki, że nie strzelamy z broni wkręconej w imadło, że nie strzelamy z broni podpartej na statywie i tego typu historie. Dlaczego tego nie robimy? Są dwa powody. Po pierwsze ten, który mówiłem, czyli test ma być realny, ma wnosić jakąś wiedzę dla ludzi, którzy też będą strzelać, czyli nikt z Was na zawodach nie strzela z broni wkręconej w imadło, bo w Polsce bench rest się na razie nie odbywa, chociaż powinien, to jest piękna konkurencja dla Polaków, gdzie mogliby się ścigać na sprzęt, a nie na umiejętności, no bo <laughs> tak u nas jest. Natomiast yy, druga sprawa jest taka, że broń zamocowana sztywno yy, potęguje drgania, które występują w systemie. Drgania lufy, jakieś tam uginanie się komory zamkowej, dlatego że jak strzelamy normalnie, to ciało reaguje, po prostu amortyzuje odrzut. Natomiast broń zamontowana sztywno nie ma możliwości tej amortyzacji, celność wychodzi często gorsza i tak dalej, i tak dalej. Dowodem na to są między innymi takie rzeczy, że w fabrykach amunicji często jak się produkuje precyzyjną amunicję, to strzela do testów człowiek, a nie maszyna. Czasami strzelają maszyny, ale to są zupełnie inaczej zbudowane systemy, nie w formie broni, tylko w formie właśnie stanowisk specjalnie tam przygotowanych. Dobra. No i teraz tak.
Dla tych osób, które nie potrafią zrozumieć, dlaczego nie strzelamy ze statywu albo z imadła, nagraliśmy krótki film, proszę bardzo. W związku z pytaniami pod ostatnim filmem i różnymi innymi jeszcze komentarzami na przestrzeni wielu lat, chcielibyśmy powiedzieć, dlaczego nie strzelamy z imadła albo ze statywu.
Po pierwsze, dlatego że amunicja do imadła i statywu jest bardzo ciężko dostępna.
A po drugie, strasznie głupio to wygląda, sami zobaczcie. Dobra. Uwaga! No więc jak kogoś nie przekonały argumenty logiczne, to argumenty ekonomiczne i estetyczne na pewno już tak. Dziękuję za wytrwanie do tego momentu. Pamiętajcie, jak będziecie szukać prezentów pod choinką, to życzę wam tego, żebyście zostali komendantem głównym policji. Wtedy będziecie mogli mieć taką broń, jaką chcecie, robić to, co chcecie, strzelać gdzie chcecie, nie będzie problemu ze strzelnicami. A jak będziecie wyglądać pierwszej gwiazdki, to pamiętajcie, że po pierwszej jest jeszcze siedem i wszystkiego najlepszego.